Wróćmy teraz na waszą planetę dzisiaj, odpowiedział źródło. Od zawsze tak się dzieje, że dla danej cywilizacji w przestrzeni fizycznej przychodzi czas na jej upadek lub ewolucję. I właśnie teraz nadszedł ten moment dla waszej cywilizacji. Już jakiś czas temu część z was podjęła decyzję, by stać się istotami świadomymi i zmienić swoją gęstość. To spowoduje, że cała wasza planeta ulegnie tej przemianie. Opowiedziałem ci tę historię, bo musisz wiedzieć, że wasze obecne elity są tylko pionkami w całej wojnie o waszą świadomość. To, co teraz usłyszysz, wyda ci się niewiarygodne, ale musisz w końcu sobie uświadomić, że nic nie jest takie, jak do tej pory myślałeś, że jest. Na samym szczycie piramidy waszych elit tylko nieliczni są przedstawicielami potomków tego pasożytniczego gatunku, o którym ci opowiedziałem. Próby ich przodków uczynienia z nich rasy nieśmiertelnej, a dokładne usilne starania osiągnięcia tego poprzez zmianę swojego D N A, doprowadziły do skrzyżowania ich pierwotnej rasy z innymi gatunkami. W tej chwili dominującymi genami w ich D N A są geny ras gadzich. Dlatego niektórzy z was nazywają tę rasę reptilianami. Wojna o waszą świadomość toczy się już od dawna w innych przestrzeniach. Jest to wojna światła z ciemnością. Jest to wojna waszych dusz o waszą zdolność kreacji, tworzącą obecnie idealne warunki dla ciemnej strony. Wasza kontrola nad kreacją jest bardzo cenna dla tego gatunku i jest dla nich odpowiednikiem, by być albo nie być w tej przestrzeni. Wykreowany system jest niemalże doskonały. Tworzony był przez długi czas i jest tak zaprojektowany, aby ludzkość nigdy się nie dowiedziała o tym, że jest zniewolona. Pod wpływem manipulacji do tej pory byliście wykorzystywani do kreacji idealnego i obfitego życia dla waszych elit, stojących po stronie ciemności. Utrata kontroli nad waszą cywilizacją może zaistnieć tylko w momencie, kiedy odzyskacie pełną świadomość. Przebudzenie oznacza dla was odzyskanie zdolności świadomej kreacji, a dla nich koniec możliwości istnienia na tej planecie.
Na samym początku tej rozmowy zdałem sobie sprawę, że zdolność świadomej kreacji jest cenna, ale nie sądziłem, że aż tak. Nie wiedziałem, że odpowiedzialna jest za być albo nie być całej cywilizacji. Tak naprawdę istnienie całej naszej ludzkiej rasy zależy od tego, czy nasza świadomość się przebudzi. Tylko ewolucja i przejście na kolejny poziom gęstości może nas uratować.